Tegoroczny Festiwal Nauki w Collegium Maius wzbudzał zainteresowanie nie tylko amatorów dawnej fotografii, ale także zaciekawionych zagadnieniami z zakresu konserwacji dzieł sztuki.
W roku jubileuszowym na sześćset pięćdziesięciolecie Uniwersytetu Jagiellońskiego obejrzeliśmy bardzo dużo fotografii dziewiętnastowiecznych i dwudziestowiecznych, także współczesnych. I stąd powstał pomysł, że ta fotografia jest, y, jedną z najwspanialszych technik, y, dzieł sztuki wynalezionych w dziewiętnastym wieku, y, dzięki której możemy zobaczyć historię, y, możemy zobaczyć obiekty, możemy zobaczyć, jak ta nauka wyglądała i przebiegała w tych ostatnich dwóch stuleciach.
Na dziedzińcu zainstalowano kamera obscura, czyli pierwowzór aparatu fotograficznego.
Fotografia tradycyjna, która już w zasadzie zanika, powstała w roku tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym. Prekursorem powstania tych technik fotograficznych były urządzenia, które są prezentowane, e, dzisiaj na dziedzińcu, to są kamery obskury i przy użyciu takich, e, kamer obskur również były dokonywane pierwsze rejestracje fotograficzne.
Zaprezentowano popularną w połowie dziewiętnastego wieku technikę kolodionową i talbotypię. Zainteresowani mogli dowiedzieć się, w jaki sposób dbać o stare fotografie, jak je przechowywać i zabezpieczać przed zniszczeniem. W ciągu dwóch dni Festiwal Nauki w Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego odwiedziło ponad tysiąc trzysta osób. Organizatorami Festiwalu Nauki w Collegium Maius była Pracownia Konserwacji Dzieł Sztuki Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz Wydział Konserwacji i Restauracji Dzieł Sztuki Akademii Sztuk Pięknych imienia Jana Matejki w Krakowie.